Hej, z tej strony Smutny, a oto ostatnie 9 eventowych jajek z naszego GoFestu. Oczywiście było jajek dużo więcej na GoFestie, niestety nie nagrywałem, no bo stwierdziłem, że sam GoFest każdy z nas przeżywa, wie, jak to wygląda. Nie chciałem zabierać wam też cennego czasu z życia, żebyście oglądali coś, co większość z was po prostu sama robiła, tak? Czyli biegała, sprawdzała Pokemony, łapała Pokemony. W naszym podsumowaniu GoFestu pokażę oczywiście, co się wykluło podczas GoFestu z jajek, jak także co udało się nam złapać. Jak i z rajdów, tak i na dziko. Nie ukrywam, że koniec w końcu nie było tego dużo. Nie mieliśmy tym razem dużo szczęścia. No i tak samo ostatnie 9 jajek też niestety okazuje się bez shiny. Śmiałem się do chłopaków, że nie nagrywam, to lecą, nagrywam, to nie lecą. Zaraz przejdziemy do całkowitego podsumowania naszego eventu. Tak jak mówiłem na początku tego filmu, podsumowanie krótkie naszego GoFesta. Tutaj jedna sztuka Necrozmy już po Lucky Trade'zie niestety, jak widzicie, statystyki 13, 12, 12 jest bardzo tragiczne, jak na Lucky Pokemona. Tutaj mamy drugą sztukę Shiny, która jest na Mirrora. Nasz Solgaleo z misji też jest tragedia. No niestety nie ukrywam, bardzo dużo rajdowałem, nie skupiłem się na łapaniu, ale mamy Pidgeotto na dziko, Corsola, żeby było śmieszniej, podczas właśnie GoFesta z jajka 7-kilometrowego. Tutaj mamy Jangmo już z rajda. Ale tak samo tragedia, jak chodzi o IV. Mudkip, nic wyjątkowego. Dla mnie bardzo dobrym trafem był Golett. Nie posiadałem go w deksie Shiny. Ducklett złapany na dziko. Tutaj mamy kolejną Necrozmę Shiny.
Growlithe, Emolgę. Z Emolgą było o tyle śmiesznie wesoło, że ta była złapana na dziko, a te dwie następne są z jajka. Też właśnie było wyklute podczas GoFesta jedna i druga sztuka. Drugi Golett też złapany na dziko, akurat golety wszystkie wypadały mi na dziko. A możemy sobie nawet zrobić jego ewolucję, żeby była do Shiny Dexu, bo też nie posiadam. To zrobimy sobie to na odcinku. Staram się to w miarę szybko po prostu mówić, robić, żeby was nie zanudzać, żebyście nie tracili czasu. Nie nagrywałem, po prostu skupiałem się na rajdowaniu, tak jak mówię. Tutaj kolejny Ducklett, ale nie miałem wersji po prostu, która była ewolucją w Shiny Dexie, więc pozwoliłem sobie zrobić to poza nagrywaniem. Kolejna Necrozma, kolejny Golett, dwa Rockruffy. Śmieszna historia, bo były chycone pod rząd z Incensa. Tak samo Dedenne. To też były Pokemony praktycznie jeden po drugim, odstęp tam minutowy. Corsola z Incensa. Pierwszy Shiny Unown, literka G, też dla mnie był z Incensa. Wingull na dziko, też nie mamy w Shiny Dexie, więc sobie go ewoluujemy, żeby zobaczyć, jak to w wersji Shiny wygląda. Oczywiście zwykłą ewolucję posiadam w Dexie, ale ładny zielone skrzydełka ma tu stópki. W miarę ładnie to wygląda. Mój Marshadow z eventu, z questa. No IV nie tragedia, ale szału nie ma. Deino był na dziko. Pikachu w koronie. Kolejna <laughs> Emolga. Bo tak jak wspominałem, dwie były na dziko i dwie mieliśmy z jajeczka. Kolejna Corsola to była z Incensa. No standardowo cały czas rajdowałem, więc jest Necrozma. No i tutaj tylko Buzlow jeszcze jest, ale on był już na odległościówce. To był pierwszy rajd, który po prostu zrobiłem.
Tak się prezentują moje Pokemony, żeby nie było. 122 rajdy zrobiliśmy na GoFestie, na samą Necrozmę. Z czego mamy 5 shiny. Śmieszna też historia właśnie pod względem tego, że dostaliśmy jednego shiny i później bardzo, bardzo długo nic. Tu był właśnie ten pierwszy Necrozma, później drugi, trzeci, czwarty, piąty to były ostatnie 30 minut eventu. Bardzo długo, prawie przez 100 rajdów złapaliśmy tylko dwie sztuki. IV tragedia. Dzięki za obejrzenie tego odcinka i do usłyszenia następnym razem. Hej!